Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do swoich uczniów: Jeszcze wiele mam wam do powiedzenia, ale teraz znieść nie możecie. Gdy zaś przyjdzie On, Duch Prawdy, doprowadzi was do całej prawdy, bo nie będzie mówił od siebie, ale powie wszystko, cokolwiek usłyszy i oznajmi wam rzeczy przyszłe. On mnie otoczy chwałą, ponieważ z mojego weźmie i wam objawi. Wszystko, co ma Ojciec, jest moje. Dlatego powiedziałem, że z mojego weźmie i wam objawi. Oto słowo Pańskie. Jeden z teologów powiedział, że Pismo Święte, w żyłach Pisma Świętego jest obecna Trójca Święta, że nie jest ona czymś, jakimś konceptem, który zostaje narzucony jakoś sztucznie i alegorycznie odczytywany, ale podskórnie właśnie w żyłach Pisma Świętego, tego Słowa Bożego, tajemnica Trójcy Świętej jest obecna. W tych czasach ostatecznych dla nas, odkąd przyszedł Chrystus, przyszedł po to, aby objawić właśnie to życie Boga, to, czym, co, co jest treścią Jego, Jego własnego życia, a zatem uwielbieniem, uwielbienie Ojca. Uwielbienie Ojca. To jest jakaś na tyle duża tajemnica, że mam wrażenie, że każdy kaznodzieja czuje się tutaj bardzo niezręcznie i czuje się zakłopotany w tą uroczystość Trójcy Świętej, bo nie mówi o jakimś wydarzeniu, nie mówi o czymś, co jest tylko i wyłącznie konceptem do zgłębienia, jak to jest, że trzech stanowią jedno. I wcale, wcale nie, nie o takie dywagacje tutaj chodzi, ale chodzi o to, żeby wejść w Boże misterium, w Boże życie, zaczerpnąć z tego Bożego życia. Pozwolić, żeby Bóg nas obdarował i żebyśmy my zaczęli żyć w oddaniu się Jemu, w ofiarowaniu się Jemu. Te dwa ruchy jakoś mam wrażenie właśnie cały czas jak, jak wdech i wydech, taka respiracja Kościoła Bożego trwają. Jesteśmy obdarowywani Duchem, nieustannie posyłanym do nas. Duch objawia nam Jezusa, a Jezus prowadzi nas do uwielbienia Ojca, do oddania się Ojcu.
Obdarowanie i ofiarowanie. Dwa ruchy, jak wdech i wydech. W Księdze Przysłów językiem poetyckim zostaje jakoś ta tajemnica Bożego tańca, takiego przypływu i odpływu, wyrażona właśnie w ten sposób, że mądrość, która była przed wiekami, która była przed stworzeniem świata, u samego początku, została zrodzona i ona igrała przy Bogu, gdy stwarzał człowieka. I igrała, radując się tym, że z tej nadobfitości, z Bożej szczęśliwości, chociaż Bóg nie musiał, stwarza wszystko i stwarza koronę tego stworzenia, jakim jest człowiek. I mądrość Boża raduje się naszą obecnością, tym, że wychynęliśmy w którymś momencie, w tajemnicy czasu, wychynęliśmy z łona Bożego. I jesteśmy przeznaczeni, i ten fragment już nam pokazuje, że jesteśmy przeznaczeni przez Boga i wezwani do tego, żeby mieć udział w Jego szczęśliwości. Jeśli ktoś zastanawia się, jaki jest sens jego życia, jaki jest cel jego życia, to ostatecznym sensem i celem życia każdego z nas jest właśnie zanurzenie się w Trójcy Świętej. Na, na ikonie Trójcy Świętej jest jedno miejsce zaraz z samego przodu, w tym jakimś boskim tańcu, w wzajemnym oddawaniu się sobie każdej z osób Bożych. W tej jedności jest miejsce, w którym my mamy przystęp do Boga. Przed ołtarzem znajduje się ta ikona i to miejsce jest otwarte. Trójca jest na nas otwarta. Bóg, który jest komunią, który prowadzi o bieda ludzkiego języka życie społeczne, <laughs> no więc w tym życiu społecznym swoim, wewnętrznym, On jest na nas otwarty. Jesteśmy zaproszeni i wezwani do tego, aby w Nim mieć udział. Ale patrzymy na, na tą tajemnicę, zgłębiamy ją jakoś i odkrywamy, że każda z osób jest kimś odrębnym, że ojciec nie jest synem, ani nie jest duchem, syn nie jest duchem ani ojcem i duch w końcu nie jest ani synem, ani ojcem. W tej odrębności osób, w odrębności ich działania odkrywamy też to, co jest naszym przeznaczeniem. Mogłoby się wydawać, że będąc stworzeni na obraz i podobieństwo Boga, mamy w sobie dwa z pozoru sprzeczne pragnienia. Jedno z nich właśnie mówi o tej odrębności. To jest pragnienie, by być kimś, by być kimś znaczącym, by być kimś innym, być kimś odrębnym. W takim języku psychologicznym dzisiaj pojęcie osoby właśnie w ten sposób jakoś się rozumie, że jest to ktoś, kto jest po prostu osobny także.
Ale temu pragnieniu, by być kimś odrębnym, towarzyszy drugie pragnienie, dać się komuś, żyć pełnią miłości. Można powiedzieć jakoś szaleńczo, po prostu wydać się, żyć dla kogoś. I widzimy, że to, te pragnienia w nas, odkrywamy to, one są w nas nie jako coś, co jest, co nam się tylko, nie wiem, w, w, wydarzyło, w, jest związane z naszą wyobraźnią, ale to jest coś, co jest immanentnie związane właśnie z tą tajemnicą, że jesteś stworzony na obraz i podobieństwo Trójcy Przenajświętszej. Bo to Trójca, ten, który jest jeden, ten, który jest komunią, ten, w którym każda z osób nie tylko jest odrębna, ale także daje się sobie wzajemnie. Także mówimy o tym, że Bóg jest jeden, to Trójca Święta i, i fakt, że jesteśmy stworzeni na jej obraz i podobieństwo sprawia, że my także mamy w sobie te dwa pragnienia. Być kimś odrębnym, być kimś niezależnym, a jednocześnie, co za paradoks, należeć do kogoś innego, oddać się komuś innemu. I widzimy, że te pragnienia z pozoru tylko sprzeczne, one kształtują także każdą zdrową relację, w której nie ma zatracenia się w drugim, nie ma całkowitego tylko wydania się i życia tylko i wyłącznie dla kogoś, ale nie ma też takiego egoistycznego trwania przy moim ja i karmienia tylko własnego życia, właśnie dopiesz- dopieszczania własnego ego, dopieszczania własnego życia. Wszelki błąd w kościele, czy w życiu społecznym, czy w naszych relacjach będzie polegał między innymi właśnie na przeakcentowaniu któregoś z tych pragnień. Albo będę chciał zdominować kogoś innego, jakoś narzucić mu siebie, albo właśnie wejdę w jakąś podległość, w jakąś uległość drugiej, drugiej osobie. Komunia to jest komunia, to ta komunia, do której Bóg jakoś nas zaprasza i do której nas pociąga. To jest rzeczywiście komunia, która jest związana z równością. Powiem, że te dziewięć lat tej obecności mojej tutaj na Zielonej było też czasem, myślę, takiego szczególnego doświadczania zadomowienia. Miejsca, w którym rzeczywiście człowiek może odkrywać siebie, swoje talenty i jednocześnie czuje się, czuje się przyjęty i funkcjonuje wśród ludzi, co do których nie ma, nie ma pretensji, by uczynić ich jakoś, nie wiem, na swoje podobieństwo, albo zmieniać, albo jakoś kształtować, ale czuje się przez nich zarówno przyjęty, jak i sam e, może obdarować. Znalazłem piękny fragment, który nie chciałbym opierać się tylko na swoich słowach, żeby, żebyście wiedzieli, że to nie jest tylko kwestią mojej wyobraźni, ale jeden z Dominikanów, Timothy Radcliffe, jeszcze zanim został kardynałem, Pisał w ten oto sposób. Miłość, którą jest Bóg, jest tak płodna, że stwarza równość. W Trójcy nie ma dominacji lub manipulacji. Nie ma paternalizmu lub protekcjonalności. Jest to miłość, do której nasz ślub czystości zaprasza nas, abyśmy nią żyli i ją głosili. Tomasz napisał, że przyjaźń szuka równości lub ją tworzy. Braterstwo w naszej tradycji dominikańskiej, w naszej demokratycznej formie zarządzania, którą się chlubimy, wyraża nie tyle sposób organizacji naszego życia i podejmowania decyzji, ile raczej coś z tajemnicy życia Bożego. Fakt, że bracia są znani jako Ordo Fratrum Praedicatorum, ucieleśnia to, co głosimy. Tajemnicę tej miłości, doskonałej równości, którą jest Trójca Święta. Powtórzę jeszcze raz jakoś swoimi słowami, <laughs> żeby wyszło, że to zrozumiałem. Timothy mówi o tym, że sposób naszego bycia, to jak układamy nasze relacje i demokracja nie jest czymś tylko i wyłącznie takim sposobem zarządzania, sposobem, jakim umówiliśmy się, że będziemy się wzajemnie traktować. Ale wyrasta ona rzeczywiście z takiego wewnętrznego życia samego Boga. I kiedy włączamy się w to życie Boga, to odkrywamy, że ten drugi, ten inny o paradoksie naprawdę jest taki sam jak ja, a ja jestem taki sam jak on. Że przy całej naszej odmienności jesteśmy w komunii, jesteśmy w jedności. I za to wam serdecznie dziękuję, że tego mogłem doświadczać przez te lata, że byliśmy w komunii. Bez wywyższania, bez dominacji, ale razem szliśmy drogą do zjednoczenia w Panu. Amen.